ZUS ogłasza ważne zmiany. Seniorzy, czy wiecie, że nie każdy z Was otrzyma 3000 zł we wrześniu? To gorący temat, który wzbudza wiele emocji w całej Polsce. Zanim przejdziemy do szczegółów, cofnijmy się nieco w czasie. Rok 2015, rząd wprowadza program 500. Wielu z Was pamięta tę rewolucję w polskiej polityce społecznej. Ale czy ktokolwiek wtedy przypuszczał, że 8 lat później będziemy dyskutować o dodatkowych świadczeniach dla seniorów? Teraz przenieśmy się do roku 2023. Inflacja szaleje, ceny w sklepach przyprawiają o zawrót głowy, a emeryci coraz częściej zastanawiają się, jak związać koniec z końcem. I właśnie wtedy pojawia się informacja o dodatkowym świadczeniu w wysokości 3000 zł. Ale uwaga! ZUS właśnie ogłosił, że nie każdy senior otrzyma te pieniądze. Kogo to dotyczy? Jakie są kryteria? I co najważniejsze, co zrobić, jeśli okaże się, że nie kwalifikujemy się do tego świadczenia? W tym filmie rozwiejemy wszystkie wasze wątpliwości. Opowiemy o szczegółach tego programu, przedstawimy oficjalne stanowisko ZUS-u i przeanalizujemy, jak ta decyzja wpłynie na życie tysięcy polskich emerytów. Czy to kolejny krok w kierunku poprawy sytuacji finansowej seniorów, czy może ukryty manewr polityczny? Jakie są opinie ekspertów i co na to sami zainteresowani? Drodzy seniorzy, to informacje, których nie możecie przegapić. Wiedza to potęga, szczególnie gdy chodzi o wasze finanse i prawa. Dlatego zachęcam was gorąco, obejrzyjcie ten film do końca, bo każda minuta może okazać się na wagę złota, a w tym przypadku nawet 3000 zł. A teraz, zanim przejdziemy do sedna sprawy, mam do was prośbę. Jeśli uważacie, że te informacje są ważne i mogą pomóc innym seniorom, kliknijcie przycisk Lubię to pod tym filmem. Wasze wsparcie pozwoli dotrzeć z tą wiedzą do jeszcze większej liczby osób. Pamiętajcie, razem jesteśmy silniejsi. A teraz, bez zbędnej zwłoki, przejdźmy do szczegółów. Wyobraźcie sobie typowe polskie małżeństwo emerytów, nazwijmy ich pan Stanisław i pani Krystyna. Mieszkają w niewielkim miasteczku na Mazowszu, ich dzieci dawno wyfrunęły z gniazda i założyły własne rodziny. Pan Stanisław i pani Krystyna żyją skromnie, ale godnie. Każdego miesiąca starannie planują wydatki, aby starczyło im na wszystkie potrzeby. I nagle słyszą o dodatkowych 3000 złotych. Można by pomyśleć, to jak manna z nieba. Ale czy na pewno? Zacznijmy od początku. Skąd w ogóle wziął się pomysł na to świadczenie? Otóż, jak dobrze wiemy, ostatnie lata były dla nas wszystkich niezwykle trudne. Pandemia COVID-19, a następnie rosnąca inflacja sprawiły, że wiele osób, szczególnie seniorów, znalazło się w trudnej sytuacji finansowej. Rząd, widząc te problemy, postanowił zareagować. I tak narodził się pomysł na dodatkowe wsparcie dla emerytów. Ale diabeł, jak to mówią, tkwi w szczegółach. ZUS nie rozdaje pieniędzy wszystkim na prawo i lewo.
Istnieją pewne kryteria, które trzeba spełnić, aby otrzymać to świadczenie. I właśnie te kryteria są przedmiotem gorących dyskusji w całym kraju. Pierwszym i najważniejszym kryterium jest wiek. Aby kwalifikować się do otrzymania dodatkowych 3000 zł, trzeba ukończyć 65 lat w przypadku mężczyzn i 60 lat w przypadku kobiet. To oczywiste nawiązanie do wieku emerytalnego w Polsce. Ale czy to sprawiedliwe? Przecież wielu z nas pracowało ciężko przez całe życie i przeszło na wcześniejszą emeryturę. Czy oni nie zasługują na dodatkowe wsparcie? Weźmy na przykład pana Henryka, byłego górnika z Katowic. Pan Henryk przepracował pod ziemią 25 lat i przeszedł na emeryturę w wieku 55 lat. Teraz ma 63 lata i, mimo że jest emerytem od 8 lat, nie kwalifikuje się do otrzymania dodatkowych 3000 zł. Czy to fair? To pytanie, które zadaje sobie wielu Polaków. Ale idźmy dalej. Kolejnym kryterium jest wysokość dotychczasowego świadczenia emerytalnego. ZUS ogłosił, że dodatkowe 3000 zł otrzymają tylko ci seniorzy, których miesięczna emerytura nie przekracza określonego progu. I tutaj zaczynają się schody. Bo jaki próg jest sprawiedliwy? Czy emeryt otrzymujący 2000 zł miesięcznie potrzebuje tego wsparcia bardziej niż ten, który dostaje 2500 zł? To prowadzi nas do kolejnej kwestii, różnic regionalnych. Życie w Warszawie czy Krakowie jest znacznie droższe niż w małym miasteczku na wschodzie Polski. Czy zatem próg powinien być jednakowy dla całego kraju, czy może powinien być dostosowany do kosztów życia w danym regionie? To kolejne pytanie, które budzi wiele kontrowersji. Wróćmy na chwilę do naszych znajomych, pana Stanisława i pani Krystyny. Oboje spełniają kryterium wieku, ale ich łączna emerytura przekracza ustalony próg o 100 zł. Oznacza to, że nie otrzymają dodatkowych 3000 zł. Czy to sprawiedliwe? Przecież ta różnica 100 zł nie sprawia, że nagle żyje im się znacznie lepiej. To prowadzi nas do kolejnej ważnej kwestii, wpływu tego świadczenia na gospodarkę. Z jednej strony, dodatkowe pieniądze w kieszeniach seniorów to większa siła nabywcza, co może pobudzić gospodarkę. Emeryci będą mogli pozwolić sobie na więcej zakupów, może nawet na drobne przyjemności, których do tej pory sobie odmawiali. To dobra wiadomość dla lokalnych sklepów, usługodawców, a w konsekwencji dla całej gospodarki. Z drugiej jednak strony, skąd rząd weźmie pieniądze na to świadczenie? Czy nie odbije się to na innych grupach społecznych? Czy młodsi Polacy nie będą musieli płacić wyższych podatków, aby sfinansować to wsparcie dla seniorów? To kolejne pytania, które budzą emocje w debacie publicznej. Ale nie zapominajmy o najważniejszym, o ludziach, bo za tymi wszystkimi liczbami, procentami i progami kryją się prawdziwe historie, prawdziwe życia.
Weźmy na przykład panią Zofię, 70-letnią wdowę z Łodzi. Pani Zofia całe życie pracowała jako nauczycielka w szkole podstawowej. Teraz, na emeryturze, ledwo wiąże koniec z końcem. Jej emerytura wystarcza na opłacenie rachunków i podstawowe zakupy, ale już nie na leki, które są jej niezbędne. Dla pani Zofii dodatkowe 3000 zł to nie jest kwestia luksusu, ale godnego życia. Albo pan Kazimierz, 68-letni emerytowany kierowca z Poznania. Pan Kazimierz ma problemy z kręgosłupem, efekt wielu lat spędzonych za kierownicą. Potrzebuje regularnej rehabilitacji, ale na Państwową Służbę Zdrowia czeka się miesiącami, a na prywatną go nie stać. Dla pana Kazimierza dodatkowe 3000 zł to szansa na poprawę zdrowia i jakości życia. Te historie pokazują, jak ważne jest to świadczenie dla wielu seniorów, ale jednocześnie rodzą się pytania, co z tymi, którzy nie spełniają kryteriów? Czy oni nie potrzebują wsparcia? Czy ich problemy są mniej ważne? To prowadzi nas do kolejnej kwestii systemu opieki nad seniorami w Polsce. Bo czy jednorazowe świadczenie w wysokości 3000 zł rozwiąże wszystkie problemy? Oczywiście, że nie. To tylko doraźna pomoc, która może ułatwić życie na kilka miesięcy. Ale co dalej? Czy nie powinniśmy skupić się na długofalowych rozwiązaniach? Eksperci od lat mówią o potrzebie reformy systemu emerytalnego. O konieczności stworzenia skutecznego systemu opieki nad seniorami, który zapewni im godne życie nie tylko teraz, ale i w przyszłości. Bo pamiętajmy, społeczeństwo się starzeje. Za 20-30 lat emerytów będzie jeszcze więcej. Czy będziemy wtedy w stanie zapewnić im wszystkim godne życie? To pytanie powinno skłonić nas do refleksji. Bo choć teraz mówimy o 3000 zł dla seniorów, to tak naprawdę dyskutujemy o przyszłości naszego społeczeństwa. O tym, jak chcemy traktować starszych ludzi, jak chcemy im pomagać, jak chcemy, żeby wyglądała jesień życia każdego z nas. Ale wróćmy do teraźniejszości i do konkretów. ZUS ogłosił, że wypłaty dodatkowego świadczenia rozpoczną się we wrześniu. To oznacza, że już za kilka tygodni pierwsi seniorzy otrzymają dodatkowe pieniądze na swoje konta. Ale co to oznacza w praktyce? Dla wielu emerytów te dodatkowe 3000 zł to szansa na spełnienie marzeń, które od dawna odkładali na później. Może to być długo wyczekiwany remont mieszkania, wymiana starego sprzętu AGD, a może nawet krótki wyjazd nad morze czy w góry. To może wydawać się błahe dla młodszych osób, ale dla wielu seniorów to prawdziwe marzenia, na które do tej pory nie mogli sobie pozwolić. Weźmy na przykład panią Halinę, 72-letnią emerytkę z Krakowa. Pani Halina od lat marzy o wizycie u wnuczki, która mieszka w Gdańsku. Ale koszty podróży i pobytu zawsze były poza jej zasięgiem. Teraz, dzięki dodatkowym 3000 zł, pani Halina będzie mogła spełnić to marzenie.
Wyobraźcie sobie radość babci, która po latach zobaczy swoją wnuczkę, przytuli ją, może nawet po raz pierwszy zobaczy prawnuka. Albo pan Józef, 75-letni emeryt z małej wioski na Podkarpaciu. Pan Józef od lat boryka się z problemami ze słuchem, ale nie stać go było na zakup aparatu słuchowego. Teraz, dzięki dodatkowym pieniądzom, wreszcie będzie mógł lepiej słyszeć. To może wydawać się małą rzeczą, ale dla pana Józefa to ogromna zmiana, wreszcie będzie mógł bez problemu rozmawiać z sąsiadami, słuchać radia, cieszyć się dźwiękami natury. Te historie pokazują, jak wielkie znaczenie może mieć to świadczenie dla pojedynczych osób. Ale co z szerszą perspektywą? Jak to wpłynie na gospodarkę? Ekonomiści są podzieleni w tej kwestii. Część z nich twierdzi, że dodatkowe pieniądze w obiegu pobudzą gospodarkę. Seniorzy będą więcej kupować, korzystać z usług, co przełoży się na wzrost obrotów w lokalnych sklepach i firmach. To z kolei może prowadzić do tworzenia nowych miejsc pracy i ogólnego ożywienia gospodarczego. Z drugiej strony są też głosy ostrzegające przed inflacją. Więcej pieniędzy w obiegu może prowadzić do wzrostu cen, co w dłuższej perspektywie może zniwelować pozytywne skutki tego świadczenia. To skomplikowana kwestia ekonomiczna, która budzi wiele dyskusji wśród ekspertów. Ale nie zapominajmy o aspekcie społecznym. To świadczenie to nie tylko kwestia ekonomii, ale także wyraz solidarności międzypokoleniowej. To sygnał, że jako społeczeństwo dbamy o naszych seniorów, że doceniamy ich wkład w budowę naszego kraju, że nie zostawiamy ich samych w trudnych czasach. To prowadzi nas do kolejnej ważnej kwestii, roli seniorów w naszym społeczeństwie. Czy traktujemy ich z należytym szacunkiem? Czy doceniamy ich wiedzę i doświadczenie? Czy słuchamy ich głosu w ważnych sprawach? Często słyszymy o srebrnej gospodarce, koncepcji, która zakłada, że starzejące się społeczeństwo to nie problem, ale szansa. Szansa na rozwój nowych usług, produktów, na stworzenie miejsc pracy związanych z opieką nad seniorami. Może zamiast postrzegać emerytów jako obciążenie dla budżetu, powinniśmy zacząć myśleć o nich jako o cennym zasobie? Weźmy na przykład wolontariat seniorów. Wielu emerytów, mimo wieku, wciąż ma mnóstwo energii i chęci do działania. Mogą dzielić się swoją wiedzą i doświadczeniem z młodszymi pokoleniami, angażować się w życie lokalnych społeczności, pomagać w opiece nad dziećmi czy innymi seniorami. To nie tylko sposób na aktywne spędzanie czasu, ale także ogromna wartość dla całego społeczeństwa. Albo weźmy pod uwagę potencjał edukacyjny. Seniorzy to skarbnica wiedzy o historii, kulturze, tradycjach. Może zamiast zamykać ich w czterech ścianach, powinniśmy stworzyć więcej programów międzypokoleniowych, gdzie mogliby dzielić się swoimi doświadczeniami z młodszymi. To wszystko pokazuje, że dyskusja o 3000 zł dla seniorów to tak naprawdę dyskusja o naszych wartościach jako społeczeństwa. O tym, jak chcemy traktować starszych ludzi, jaką rolę chcemy im przypisać, jak chcemy wykorzystać ich potencjał. Ale wróćmy do konkretów związanych z wypłatą świadczenia.
ZUS zapowiedział, że proces wypłat rozpocznie się we wrześniu, ale potrwa kilka miesięcy. To oznacza, że niektórzy seniorzy mogą otrzymać pieniądze dopiero pod koniec roku. To rodzi pytania o sprawiedliwość tego rozwiązania. Czy ci, którzy otrzymają pieniądze później, nie powinni dostać dodatkowo odsetek? Kolejna kwestia to sposób składania wniosków. ZUS zapewnia, że proces będzie maksymalnie uproszczony, ale wielu seniorów obawia się biurokracji. Czy będą musieli stać w długich kolejkach? Czy poradzą sobie z wypełnieniem formularzy? To realne obawy, szczególnie dla starszych osób, które nie zawsze radzą sobie z formalnościami. Tu pojawia się kolejny ważny aspekt – cyfryzacja. ZUS zachęca do składania wniosków online przez platformę PUE. Ale czy wszyscy seniorzy mają dostęp do internetu? Czy potrafią obsługiwać komputer? To prowadzi nas do szerszej dyskusji o wykluczeniu cyfrowym seniorów i potrzebie edukacji w tym zakresie. Może to jest właśnie moment, żeby pomyśleć o programach edukacji cyfrowej dla seniorów. Nie chodzi tylko o to, żeby mogli złożyć wniosek online, ale o to, żeby mogli w pełni korzystać z możliwości, jakie daje internet, od kontaktu z bliskimi przez wideorozmowy, po dostęp do informacji i rozrywki. Warto też zastanowić się nad długoterminowymi skutkami tego świadczenia. Czy jednorazowa wypłata 3000 zł rzeczywiście rozwiąże problemy finansowe seniorów? A może lepszym rozwiązaniem byłoby systematyczne podnoszenie emerytur lub wprowadzenie stałego dodatku? Nie możemy też zapominać o wpływie tego świadczenia na budżet państwa. Skąd rząd weźmie pieniądze na wypłatę tych świadczeń? Czy nie odbije się to na innych grupach społecznych lub inwestycjach publicznych? Mimo tych wszystkich wątpliwości i pytań, nie można zaprzeczyć, że dla wielu seniorów dodatkowe 3000 zł to realna i potrzebna pomoc. To szansa na poprawę jakości życia, na spełnienie małych marzeń, na godniejszą jesień życia. Podsumowując, kwestia wypłaty 3000 zł dla seniorów to złożony temat, który dotyka wielu aspektów naszego życia społecznego i ekonomicznego. To nie tylko sprawa pieniędzy, ale także naszych wartości, solidarności międzypokoleniowej i wizji przyszłości naszego społeczeństwa. Niezależnie od naszych poglądów, jedno jest pewne, los seniorów powinien leżeć nam wszystkim na sercu. Bo przecież każdy z nas kiedyś będzie seniorem i każdy z nas chciałby, aby jego prawa i potrzeby były respektowane. Dlatego zachęcam Was, drodzy widzowie, do dyskusji na ten temat. Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Czy uważacie, że to świadczenie to dobry pomysł? Jakie widzicie plusy i minusy tego rozwiązania? A może macie własne propozycje, jak można by poprawić sytuację seniorów w Polsce? Pamiętajcie, że wasze opinie są ważne. To właśnie z takich dyskusji rodzą się najlepsze pomysły i rozwiązania. Bądźmy społeczeństwem, które dba o swoich seniorów, ale też mądrze planuje przyszłość. A teraz, na zakończenie, mam do Was prośbę. Jeśli uważacie, że ten film był wartościowy i poruszył ważne kwestie, kliknijcie przycisk „Lubię to” i udostępnijcie go swoim znajomym.
Im więcej osób będzie świadomych tej sprawy, tym lepsza szansa na wypracowanie dobrych rozwiązań. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.